Cieszy fakt, że gramy w finale Pucharu Polski, bo w ostatnich latach żadnego trofeum nie zdobyliśmy. Nawet też nie byliśmy zbyt blisko do tego, bo i odpadaliśmy szybko w Pucharze Polski i w lidze Legia nam odskakiwała. Teraz to się zmieniło i na pewno to też doda troszeczkę tej lidze. Na pewno będzie większa rywalizacja. Oba zespoły walczą o to, żeby zdobyć dublet, bo tak może być. Dlatego cieszymy się z tego, co będzie, ale musimy się skupić na tej lidze, bo do Pucharu Polski jest sporo czasu, a mamy mecze w lidze, które musimy wygrywać, żeby cały czas być w grze o mistrzostwa.
Jedziemy na finał, jak się jedzie na finał, to po to, żeby go wygrać i zrobimy wszystko, żeby wrócić z pucharem do Poznania. Jeśli chodzi o Ekstraklasę, cały czas wszystko jest otwarte. Mamy 3 punkty straty, jeszcze dużo meczy do rozegrania i gonimy cały czas. Jak coś podniesiemy w tym sezonie, bo to jest dla mnie najważniejsze. Jeśli chodzi o ten moment, który teraz mamy, to jest dobrze. Jest dobrze, idziemy w dobrym kierunku, drużyna się buduje. I jesteśmy na ten moment mocni i wiem, że jesteśmy w stanie w tym sezonie ugrać. Liczymy się na dwóch frontach i będziemy się bili o dwa.